Witam wszystkich, przed wami kolejny odcinek z Dark Souls. Dzisiaj co mam zaplanowane, no to oczywiście przede wszystkim zabicie Seatha. Nie wiem, czy to się uda jeszcze w tej części, czy też w następnej, bo możliwe, że mogą być jakieś małe komplikacje, ale to się okaże w praniu. Dobra, tutaj ciebie wyczyszczę na wszelki wypadek. Popatrzyłem sobie, co mi się przyda do walki z nim. Myślałem, żeby się udać do tego przedsionka piekła, gdzie jest ta czarna szata przeszywana złotem, czy jakoś tak. Ale no, nie oferuje ona chyba obrony przeciwko klątwom, o dziwo, a wydawałoby się, że tak. No okej, od czego sobie zaczniemy, to od wyczyszczenia tutaj golemów. Pójdziemy chyba w takim tutaj kierunku. Zabijmy. No trochę ciosów trzeba tutaj wkleić. Jakieś odporności chyba mają, no ale to nie zmienia faktu, że i tak bardzo komfortowo się walczy tutaj tym mieczem i jest to po prostu przyjemne i łatwe. No i trzeba oczywiście tutaj pamiętać o tych lekkich rolach, które też mają bardzo duży wpływ na komfort rozgrywki. Hop, hop. Nawet spoko tutaj dają tych dusz. Myślałem, że mniej dają. No bo te przy hydrze, jak pamiętamy, dawały tam, nie wiem, po 500 gdzieś, coś takiego. Czy jakiś kolega chowa, nie przypominam go sobie. Hej. Bardzo przyjemnie. Tylko że oni powinni chyba dropić tutaj złoty golem w ogóle. A, bo to będzie córka Siegmeyera chyba. Tak, chyba tak. Niebieskie, kurcze, grudki tytanitu, bo chyba nie te mniejsze cząstki. Duże odłamki, tylko grudki. No nic, dobra, to jest... Tak, chyba tak, córka Siegmeyera, ale nie jestem pewny. Zobaczmy. Nie wiem, nie chcesz walczyć, co? Aha, no jednak chcesz. Ach, jaki unik w ogóle, odskok. Sporo masz życia, ci powiem, nie jesteś znowu jakimś łatwym przeciwnikiem, jeśli mam być szczery. No ale pyk myk poszło. Jest! Super! Czyli jak na razie quest dla Siegmeyera idzie w dobrym tutaj kierunku.
It was you who rescued me. Why, thank you.
Jaki w ogóle...
I don't know how I ended up in that crystal. It wasn't terrible in there. I must think of some way.
Nie wiem, ona brzmi jak Pinkie Pie albo Rarity <laughs> z Poniaków.
Oh, have you seen my father?
Tak, widziałem twojego ojca.
Thank goodness. I knew. Well then, now Must now just stay.
Spoko, spoko. Tylko teraz mnie zastanawiam, czy my go spotkamy w Lost Izalith, bo tam można mu pomóc walczyć z tymi takimi <laughs> mikserami, czy jak to nazwać, blenderami.
I must
Czy też on będzie gdzieś w Nowym Londo, ale raczej w Nowym Londo go nigdzie nie było. Bo mówił, że idzie na dół. No tak, na dół, no to przez Blighttown do tego. Do zagubionego tam Izalith, czy jakoś tak. No chyba tak, no to okej. Trzeba będzie oczywiście tam złożyć wizytę jeszcze, no bo jak już mówiłem, wyczyściłem, znaczy nie wyczyściłem, tylko dałem Quilanie tych 30 punktów człowieczeństwa, więc otworzy mi się skrót i wypadałoby skorzystać z możliwości ocalenia Soule. A co więcej, oczywiście zdobędziemy tego słonecznego robaka, który jak ubierzemy w charakterze hełmu, to będzie nam oświetlał całkiem w porządku drogę. Więc no wypadałoby tam iść przed jeszcze... No, super. Jeszcze przed grobowcem gigantów. Dobra, dobra. Gigantów czy świętych w końcu? Boże, nigdy nie zapamiętam. Będę musiał po prostu zobaczyć. Ani jednego tego. Ani jednej grudki. Ciekawe. One dość łatwo to dropią, więc... Nie żebym jakoś je potrzebował, ale no... Nie... O, tutaj jest jakaś. No ale to nie zmienia faktu, że wypadałoby, żeby coś tam rzuciły. O, no dalej nic. Ale zawsze trochę expa tutaj wpadnie, tak? Już kilka tych golemów zabiliśmy. Elegancko. No ale jakby nie było, 5 minut już mamy tutaj za sobą. No nic, dobra, ale postaram się tutaj jakoś tak ładnie ułożyć, żeby zmieścić się najprawdopodobniej w dwóch częściach. I po drugiej sobie przy farmie te migoczące tytanity, oczywiście, żeby poulepszać giganty. I następnie chyba będzie szybka wizyta w Lost Izalith, chociaż nie jestem pewien, czy to teraz zrobimy. No i grobowiec, przede wszystkim dlatego też, że chciałbym już wyfarmić maskę ojca, bo ona zwiększa nam udźwig oczywiście. Dobra. Tutaj, jeśli mam być szczery, to spodziewam się spadków, więc od razu uprzedzam, że możliwe, że w tej jaskini będą spadki. No bo <laughs> jak nie nagrywam, to mam, to trudno, żebym ich nie miał, gdy nagrywam. No ale jak na razie idzie w sumie spoko. Okej, co my tutaj mamy? Człowieczeństwo, spoko, zawsze na propsie. Niewykluczone, że będę musiał też podfarmić jeszcze człowieczeństwa, bo tak jakby już mi się kończy, ile ja go mam? <laughs> 3, to jest bardzo mało. A poza tym, o właśnie, są spadki. A poza tym w ogóle poziom człowieczeństwa, czy też tam ilość punktów ma wpływ na nasz curse resist. Nie wiem, czy jest jakiś cap, ale no Na pewno człowieczeństwo się tam by przydało trochę mieć. No, ten miecz to raczej słaby jest, jeżeli chodzi o blokowanie. Aha, no i tak. Dostałem luja ogłuszacza i poleciałem. Pewnie jakbym był w full havelach, to bym tak nie poleciał, ale nie jestem w full havelach. Ale spoko. Z pewnych tutaj względów mam dość sporą wprawę, jeżeli chodzi o raszowanie tego momentu, więc to nie jest jakiś wielki problem. No bo jak starałem się dojść do znajdźki, o którą będziemy się chyba tutaj ubiegać w tej części, no to... O, ojej, ile razy zginąłem, bardzo dużo razy. Aż w końcu sobie pomyślałem, kurczę, może użyję tych Prism Stone'ów. No i rzeczywiście to nieco ułatwiło sprawę. Dobra, idziemy, idziemy. O nie, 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 proszę, ja mam człowieczeństwo tam. Dobra. No i lecimy. To jest w sumie spoko, że jak skoczymy na mordę, to dostanie staggera. A, nie trafiłem. No, a trudno. Gonią mnie tam, słyszę na plecach. Dobra, chyba już zgubili trop. Albo sobie myślałem, ale uciekł, dobra, już go nie gonię, bo się zmęczyłem. No bo ile mogą mieć staminy na bieganie? Dalej ich tam słychać, kurczę. Persistent. Dobra. Nie wiem, czy nie lepiej w sumie wypadnie w tej roli nasz 1, 2, 3, 4 tutaj. Jakie role? Dalej lekkie, spoko. Nie będę się przebierał. No i nic, podhealujmy się nieco. Zobaczymy, czy tutaj Zweihander spisze się nieco lepiej. Lepiej na boki tutaj. Nie, dobra. Chociaż stagger wchodzi. To jest coś pozytywnego. Ewidentnie, ewidentnie. Tylko musimy dbać o poziom staminy. Aha, dobra. Atak mu dodał poisa chyba. Dobra, przydałoby się go wyminąć. Lepiej na prostej z nim walczyć, żeby w razie czego nas po prostu odrzucił na tutaj ten kryształ, a nie po prostu poza niego. O, ciekawe, niewidzialny atak. Albo coś mu nie siadło. Bolą jego ciosy, to są mocne golemy, bo to jest złoty. Okej, nie trafia sobie za bardzo. I padł pierwszy. To już sam nie wiem, czy nie lepiej będzie w sumie jeszcze wrócić do ostrza Quelaag i po prostu robić uniki. No i dobra, tam będziemy szli dalej, ale mimo wszystko ja bym chciał tutaj tego golema zabić. On coś dropił. No właśnie, ta droga jest dość prosta. Prowadząca do Seatha również. A, tutaj była znajdźka w ogóle przed nim, tylko że on, jeżeli dobrze pamiętam, lubi sobie doskoczyć do nas. Tak naprawdę możemy użyć piromancji. Pyro.
A no proszę, nawet nie. O proszę, jaki damage w ogóle wchodzi. Stagger. Jeszcze tutaj małe AoE. No i proszę, tak to powinno się rozwiązać. Kurczę, znowu mam 100 tysięcy i znowu pewnie je stracę. Ale chyba jak będę się bawił w to przechodzenie przez poznajdźkę, to po prostu biorę sobie na ten czas pierścień ofiary, żeby nie ryzykować tutaj tej straty. No i jak zginę, to sobie od razu zleveluję chyba. Okej, dobra. Tam na dole nas będą czekać jaszczureczki. Już nie pamiętam, ile ich jest, ale chyba ze 3 czy coś takiego. Więc od razu tutaj trzeba zrobić obrót. I nawalamy. Jedna chyba uciekła. Ale to nic. Dobra, i teraz tutaj będzie największy problem oczywiście. Bardzo możliwe, że do końca materiału po prostu tutaj spędzimy czas. Dobra, kupiłem sobie tych Prism Stone'ów co nieco. I okej, wiadomo, oprócz Prism Stone'ów tutaj nam pomagają jeszcze te opadające kryształy, czy jak to tam, taki śnieżek jakby. Możemy się tutaj tym do pewnego momentu sugerować, tylko w sumie nie pamiętam za bardzo do którego i to jest problem. Tam już chyba nie. No nic, będę po prostu rzucał przed siebie te Prism Stone, bo to jest oczywiście najlepsza tutaj taktyka. Chociaż raz niby upadł na ziemię, było podłoże, ja podszedłem dokładnie tam, gdzie on leżał <laughs> i spadłem. I to nie było zbyt spoko. O właśnie, dobra, tutaj się droga kończy, więc chyba mamy zakręt w prawo, otóż to. Zresztą nawet widać tutaj, że jest ścieżka jeszcze trochę na prawo. Ale idziemy tak, jak nas prowadzą tutaj Prism Stone. W pewnym momencie ta droga znowu zakręci w lewo. No właśnie. Okej. Nie wiem, jak ktoś to umie na pamięć, to jest według mnie kozak, bo nie ma tutaj za bardzo czym się orientować, żeby po prostu widzieć, w którym momencie odpowiednio skręcić, no chyba że jakoś tam się nawiguje patrząc na dół, ale to nie wiem. Bardzo prawdopodobne, że już po prostu mogę pobiec przed siebie, ale chcę mieć pewność, że... A, no właśnie. No właśnie, czyli jednak nie mogę pobiec tak znowu przed siebie. No więc zróbmy użytek z tych Prism Stone'ów, bo tak naprawdę po to je właśnie kupiłem. Z myślą o tym momencie. A kiedy to było? Jakoś zaraz na początku, bo one chyba po dyszce kosztują.
Więc za 99 to tam się nie wykosztujemy za bardzo. Dobra, możemy skoczyć, hop. I sztaba niebieskiego tytanitu wchodzi w nasze posiadanie, nic więcej tutaj raczej nie ma. No i okej, musimy sobie wrócić, ale to już nie powinno nam sprawić problemu. Wystarczy, że będziemy oczywiście podążać tutaj za naszą ścieżką z Prism Stone'ów. No tak jest najbezpieczniej oczywiście. I chyba na pałę można polecieć, hop. Dobra, najgorsze mamy za sobą, super, 3 minutki to zajęło. Jestem bardzo zadowolony i tutaj po prostu musimy sobie polecieć na wprost. Te wiadomości nam tutaj bardzo pomagają. I zobaczmy, czy to jest wiadomość od gracza? Nie. Chociaż nie, jak to było? Bo chyba, żeby oceniać, trzeba mieć i tak ten steatytowy rysik. Czy tam żółty rysik. To jest już gracza. Dałbym mu ocenę, ale kurczę, to jest właśnie upierdliwe, że trzeba sięgnąć po ten rysik. I okej, tutaj mamy znajdźkę, ale się zbulwersuje motylek, że po nią idziemy. Dusza bohatera. Te motylki są dużo słabsze, ale mimo wszystko kastują te zaklęcia i tak dalej. Nie jest to do końca przyjemne. Ale okej, udało się go wyminąć dość pro. No i dobra, tam już w oddali nam się świeci kamień, czy też kryształ nieśmiertelności Seatha. Bo jak wiemy z lore wynika, że nieśmiertelność smoki uzyskiwały przez to, że miały łuski. No ale Seath łusek nie ma, bo jest Seath the Scaleless. Więc no taki miał problem. Stworzył ten kryształ, aby przynajmniej sobie tutaj tą nieśmiertelność zapewnić. Dobra. No i my go oczywiście postaramy się zniszczyć, a właściwie spowodujemy, żeby Seath go zniszczył sam. Bo gdy on go niszczy, to on się tam bulwersuje, więc w momencie, gdy zacznie wyprowadzać atak, który zniszczy ten kryształ, my udamy się po jego ogon. Dobra, chodź tu, chodź tu. Wolałbym nie sfailować tutaj przy klemach. To by było smutne. Ale chyba ciężko jest przy nich sfailować. Chociaż czasami dość ciężko je trafić, mimo że są duże. O, proszę. Czy dropniecie mi tutaj... Proszę, już się zaczyna. One nawet łatwo dropią te tytanity. Tak samo jak i kamień oczyszczenia. Przypomniałem sobie, że to jest kamień oczyszczenia do zdejmowania klątwy. Aj. No tak, ten mieczyk jest relatywnie krótki, więc trzeba tutaj z nim uważać.
Ale nawet tutaj powoduje coś na kształt staggera. Dobra, trzeba ostrożnie walczyć, bo nie ukrywam, że mi zależy, żeby po prostu mieć jak najwięcej estusów na walkę z Seathem. I okej, po sprawie. Najgorsze jest też to, że nie widać, czy one coś dropnęły. Trzeba podejść i sprawdzić. Moment, moment, bo mi jakby jeden zniknął. Tu są dwa i tu są dwa. Dobra, żaden nic nie dropnął. No i okej. Podejdziemy sobie tutaj. I tak naprawdę walkę zaplanuję tutaj na przyszłą część. Możliwe, że będzie dłuższa, możliwe, że krótsza. Zależy, czy będzie fail. Nie będę jakoś super tryhardować, żeby zdobyć ten Moonlight Greatsword, bo i tak bym go nie używał, no ale fajnie było, gdybym go po prostu zdobył, żeby wam pokazać. To się przyda do farmienia tutaj migoczących tytanitów, a ja sobie ubieram hełm Ornsteina, bo on ma tutaj chyba najprzyjemniejszą odporność na klątwy. No właśnie. Z wyjątkiem oczywiście Havela, no ale Havel jest dość ciężki. Chociaż myślę, że nie, nie, tutaj jest już Havel za ciężki, ale chyba możemy sobie pozwolić na na przykład rękawice Havela, które są lepsze od Ornsteina. Nie. Ciekawe, ciekawe. Aha, bo ja przecież nie mam pierścienia Havela. To trudno się dziwić. No właśnie. Ale możemy przecież z powrotem go już ubrać. Sorry, że tak tutaj zmulam w tym ekwipunku, ale chcę się już po prostu przygotować na tą walkę. No i sprawdźmy teraz. O właśnie. I powiedz mi, czy wejdą na przykład jeszcze rękawice. Nie. No nic, ale zbroja to już i tak jest jakiś tam boost. Zobaczmy w sumie ile, no tak przy okazji. 22 względem 18, no to 4 punkty, no ale wciąż mamy tutaj... What the fuck? Dlaczego miałem wrażenie, że ten roll był lekki? No nic. Spróbujmy tak. Co jest do cholery? No nic, no to chyba będziemy latać... Aha, bo hełm, maska nic nie waży praktycznie. Dobra, no ale to też jest okej, dobra, sorry za to. No to w takim razie w kolejnej części sobie walczyć będziemy z Seath the Scaleless. Bardzo dziękuję wam za uwagę i trzymajcie się ciepło, cześć!